Dzień dobry. Chciałem opowiedzieć historię Pana Jezusa, jak Pan Jezus był znienawidzony. Dla wielu ludzi w, w Izraelu Pan Jezus był osobą straszną, przerażająco straszną, zwodzicielem. Dlaczego tak? No dlatego, że Izraelici byli uczeni od tysięcy lat, że Mesjasz to człowiek, który przyjdzie z ogromną, człowiek Bóg, który przyjdzie z ogromną potęgą, czyli wyzwoli Izraela od wszelkich nieszczęść, od wszelkich e, okupantów. A tu przychodzi Pan Jezus, uzdrawia, tak, leczy choroby, mówi coś o duchu, ale jest zupełnie biednym człowiekiem, bez żadnej mocy ziemskiej. No to tych wszystkich ludzi, którzy czekali na Mesjasza, to strasznie oburzało. W jaki sposób on mówi o sobie, że jest Mesjaszem, skoro nie spełnia tego, co uczono ich w Starym Testamencie, że Mesjasz to potęga, ziemska potęga. A Pan Jezus mówi, ja jestem Mesjaszem, a jestem królem ducha. To takim się nie zgadzało, że oni go nienawidzili. Jak taki człowiek może przyjść i powiedzieć, że jest synem Boga, że może odpuszczać grzechy? No, takie całkowite niezrozumienie. A Pana Jezusa najbardziej bolało niezrozumienie apostołów. Miał dwunastu apostołów i oni też byli wychowani w tym układzie, że on będzie królem, że w którymś momencie on przejmie władzę, ponieważ ma, potrafi takie cuda czynić, tak? Czyli panuje nad pogodą, to widzieli, chodzi po wodzie, rozmnaża chleb, uzdrawia mnóstwo ludzi, czyli ma potęgę. Oni to wiedzieli, oni wiedzieli, że on jest Mesjasz. Tylko też im brakowało tej potęgi ziemskiej, czyli tego wojska, tego przejęcia władzy. I kiedy Jezus Chrystus do Piotra mówi o tym, że on będzie ukrzyżowany, że on nie będzie królem ziemskim, no to Piotr mówi, Panie Boże, no nigdy cię to nie spotka. No, Panie Jezu, no. No, Pan Jezus powiedział, odejdź ode mnie, szatanie. Nie myślisz w sposób boski, tylko ludzki. Nam jakby łatwiej teraz, tak? My wiemy, o co chodzi, my wiemy, że potęga Jezusa Chrystusa to była potęga Boga, który e, był królem ducha i dalej jest. Natomiast przyjdzie jako Mesjasz w czasach ostatecznych z swoim wojskiem anielskim.
No, to jakby to powiedzieć, to przerażające to będzie dla wszystkich. Przerażające to będzie dla wszystkich. E, warto sobie pomyśleć o, o tym, jak my traktujemy Jezusa Chrystusa, kim On dla nas jest. No, zdecydowanie warto. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Ja Ci no, dziękuję, Panie Boże, że pozwoliłeś mi uwierzyć. To jest tak, że nikt z ludzi nie jest w stanie uwierzyć sam z siebie. Trzeba być zaproszonym przez Boga. Do wiary trzeba być zaproszonym przez Pana Boga. No, niesamowite. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów się wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.